Otwieramy, trzymajcie kciuki i uwaga! No i jak widzicie, mamy, mamy nowego... Uwaga, uwaga! Jeśli w te wakacje wybierasz się do Łeby, Władysławowa, Jastrzębiej Góry, Jastarni bądź Juraty, to mamy okazję się spotkać. W tej chwili na ekranie pojawiły się miejscowości, daty, w których będziemy mogli się zobaczyć, porozmawiać, zrobić z sobą zdjęcie i co najważniejsze, pograć razem w Brawl Stars. Jeśli akurat wtedy będziesz w danej miejscowości, to koniecznie wejdź do opisu, kup bilety i zarezerwuj sobie już teraz najlepsze miejsca, a ja obiecuję, że nie pożałujesz. Do zobaczenia! A póki co siemanko, z tej strony sitr0x i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś, czego dawno na moim kanale nie było, a mianowicie, słuchajcie, zrobimy sobie polowanie albo na zadymiarza, albo na Star Powery. Udało mi się zebrać ponad sto skrzynek, które w dzisiejszym odcinku sobie otworzymy, no i z których, mam nadzieję, uda nam się trafić albo jakąś legendarną bądź mityczną postać, bo tylko takie zostały mi do odblokowania, albo, moi drodzy, odblokujemy Star Powery do postaci, które mam już prawie maksymalnie ulepszone. Stawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować mój kanał i walnąć obok dzwoneczek, no i na dole napisać byle jaki komentarz. W takim razie witam was już na moim koncie, na którym, moi drodzy, jak widzicie, mamy ponad sto skrzyneczek. Mało tego, w sklepie mamy również ofertę na mega skrzynkę za sześćdziesiąt gemów. Jeszcze nie wiem, czy będziemy tę ofertę kupowali, ale w dzisiejszym odcinku na sto procent kupimy sobie letnią ofertę na tysiąc siedemset monet za dwadzieścia cztery złote. No i pięknie, jak widzicie, tysiąc siedemset monet trafiło już na moje konto. I teraz tak, za chwilę będziemy otwierali po kolei skrzynki, które mamy w lewym dolnym rogu. No i będziemy starali się trafić albo jakiegoś nowego zadymiarza, bo zwróćcie uwagę, że w tym momencie brakuje mi jeszcze Mortisa, Kruka oraz Leona. Albo jeśli nie uda nam się trafić żadnego zadymiarza, to mam nadzieję, że trafimy jakiegoś Star Powera. W dzisiejszym odcinku mamy szansę na trafienie jednego z dwóch Star Powerów do Shelly, jednego Star Powera do Nity, bo drugiego już mam, oraz, moi drodzy, na trafienie Star Powerka do Brocka. W związku z tym szanse jakieś są, strzelcie łapkę w górę, żeby dzisiejszy opening zakończył się pomyślnie. Strzelcie również koniecznie suba, jeśli jesteście nowi, jeśli jeszcze tego nie robicie, a ja, moi drodzy, biorę się za otwieranie pierwszych skrzynek. Na dzień dobry mamy, moi drodzy, jak widzicie, zwykłą, e, zwykłego Brawl Boxa. Uwaga, otwieramy, sprawdzamy, co w nim będzie. Są monety, punkty do Spike'a, punkty do e, Franka, no ale niestety nic poza tym. Druga skrzyneczka przed nami. Ja dawno, słuchajcie, nie trafiłem żadnej nowej postaci, więc liczę, że w dzisiejszym odcinku uda nam się jakiegoś nowego zadymiarza odblokować. Wydaje mi się, że e, no statystycznie większą szansę mamy na trafienie Star Powera, ale mimo wszystko wydaje mi się jednak, że trafimy dzisiaj jakąś nową postać. Okej, otwieramy kolejną skrzynkę, żeby tego nie przedłużać. Mamy monety, punkciki do Bu, punkty do Rose'y. Jak widzicie, sto cztery skrzynki jeszcze zostały. Otwórzmy sobie teraz jednego Big Boxa, zobaczymy, co w nim będzie. A mamy tutaj sześćdziesiąt osiem monet, punkty do Penny, punkty do Rose'y, punkty do Bibi oraz dwa bilety na wydarzenie. Okej, teraz mieliśmy jakieś wczytywanie. Czy to znak, słuchajcie, że będzie coś fajnego? Otwieramy, mamy pięćdziesiąt monet, także całkiem sporo. Punkty do nowej postaci, czyli do Tika, punkty do Karla oraz bilet na wydarzenie. Okej, w końcu pojawiły się jakieś klejnoty. Pierwsze klejnoty z, ze skrzynki. Mamy, jak widzicie, plus trzy klejnociki, zawsze spoko. Te klejnoty na pewno się przydadzą. osiemdziesiąt trzy zwykłe skrzynki przed nami. Lecimy, słuchajcie, dalej. Pootwieramy jeszcze parę tych zwykłych skrzynek, a potem zajmiemy się tymi big boxami. Okej, słuchajcie, siedemdziesiąt pięć skrzynek zostało. Wiecie co, ja wejdę w listę zadymiarzy i zobaczę, czy nie mogę ulepszyć Bulla. Niestety Bulla ulepszyć nie mogę, bo mam go na poziomie ósmym, jak widzicie. Brakuje mi jeszcze czternastu punktów, żebym mógł również na nim polować na Star Powera. Czas teraz na Big Boxa. Zobaczymy, czy z Big Boxa uda się coś trafić. Otwieramy, mamy monety, mamy punkciki do Piper, punkty do Colta, punkty do Dynamike'a. No i niestety nic poza tym. No i moi drodzy, połowa za nami. Mamy jeszcze pięćdziesiąt zwykłych skrzynek, dwa Big Boxy. Otwórzmy teraz Big Boxa, a potem kolejnego otworzymy już na sam koniec. Uwaga, sprawdźmy, co będzie w tym. Mamy czterdzieści trzy monety, punkciki do Spike'a, punkciki do Tary, punkty do Tika, czyli do nowej postaci, no i bilety na wydarzenie. Okej, moi drodzy, jedenasta skrzynka w tym momencie otwieram, sprawdźmy, czy coś nie będzie. Niestety nic ciekawego. No i zostało nam dziesięć zwykłych skrzynek. Słuchajcie, mieliśmy ich ponad sto, no i statystycznie, mając jeden procent szansy, no coś powinno nam z tego wypaść. Powinien wypaść nam ja, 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 jakiś Star Power. Póki co jeszcze go nie ma, ale mamy jeszcze dziesięć skrzynek, żeby tak się stało. Dwie ostatnie zwykłe skrzynki, otwieramy ją, mamy monety, mamy punkt do Rico, mamy, moi drodzy, punkt do Colta, no i mamy również podwajacz żetonów. Czas otworzyć w takim razie ostatnią zwykłą skrzynkę i zobaczyć, czy uda nam się coś ciekawego z niej trafić. Naciskamy, otwieramy, trzymajcie kciuki i uwaga! Mamy monety, mamy punkty do Colta, mamy punkty do Jessie. I to wszystko. Ale okej, wszystkich zwykłych skrzynek się pozbyliśmy. Mamy jednak jeszcze jednego ostatniego Big Boxa. Trzymajmy mocno kciuki, żeby udało się z niego coś trafić. Uwaga, naciskamy, otwieramy i mamy sto pięć monet, fajnie, punkty do Karla, punkty do Spike'a, mamy bilety na wydarzenie, podwajacz żetonów, ale niestety nie ma ani zadymiarza, ani Star Powera. W takim razie, moi drodzy, czas na ostatnią deskę ratunku, a mianowicie na mega skrzynkę za sześćdziesiąt gemów, którą mam w ofertach dnia. Ja, moi drodzy, szybciutko tą mega skrzynkę kupuję i mam nadzieję, że po ponad tych stu skrzynkach, które przed chwilą otworzyliśmy, w Megaboxie będzie coś na pocieszenie. Uwaga, sprawdźmy, czy tak się stanie. Otwieramy i mamy pięć rzeczy, czyli niestety nic ciekawego nie będzie. Są monety, są punkty do Pam, punkty do Bibi, punkty do Dynamike'a, punkty do Daryla, punkty do Bu. Mamy również, moi drodzy, trzy bilety na wydarzenie, no i po raz kolejny podwajacz żetonów. Ale moi drodzy, żeby ten odcinek nie był tak smutny, z racji tego, że nie trafiłem ani żadnego nowego zadymiarza, ani e, żadnej nowej gwiezdnej mocy, to kupimy sobie teraz ofertę, e, którą mamy w ofertach dnia. Jest to gwiezdna moc e, do Broka. Gwiezdna moc o nazwie Łatwopalny, e, dzięki której atak Broka wywołuje pożar. Znajdujący się w jego zasięgu wrogowie otrzymują trzysta punktów obrażeń na sekundę i trwa to przez dwie sekundy. No i chyba wydaje mi się, że możemy to kupić. No i jak widzicie, mamy, mamy nowego Star Powera. Jest to gwiezdna moc do zadymiarza o nazwie Brock. Okej, na dobry początek mamy, słuchajcie, tutaj starcie solo, mamy, jak widzicie, meczek odpalony i jak widzicie, Star Power od razu działa. Ten Star Power widać na ziemi. Po, jak widzicie, oddaniu strzału i trafieniu albo w przeciwnika, albo w skrzynkę, pod em, tym przeciwnikiem lub skrzynką pojawia się takie fajne Płonące koło, które zadaje właśnie im obrażenia. Mapa jest ewidentnie nie najlepsza dla Brocka, także obawiam się, że z wygraną dzisiaj może być na tej mapie ciężko, ale zobaczymy, spróbujemy. Kto wie, może akurat, słuchajcie, nam się uda. Dobra, tym bardziej, że tamten Daryl ładnie oberwał, jak widzicie, udało się go jeszcze dobić. Dziewięć zadymiarzy jeszcze zostało, tam na dole idzie do nas Colt, okej, ale czy on nam coś zrobi? Wydaje mi się, że raczej nie. On ma większy zasięg widzenia. W pogromcach mitów to sprawdzaliśmy. Patrząc, słuchajcie, z dołu, widzi się, widać więcej niż patrząc z góry. Dobra, ja tutaj mam co prawda ulta, ale no ten ult nie pomógł mi. Okej, tam na środku, słuchajcie, sporo się dzieje. Ja tam spróbuję e, troszeczkę postrzelać. Udało się chyba wcześniej kogoś trafić, ale teraz Colt zabrał Power Cubes. No i czekamy na rozwój sytuacji. Zobaczymy, jak to wszystko się zaraz potoczy. Tutaj mamy Poco, który, oj, ma bardzo mało życia, ale ja niestety również. Dobra, czy uda się zabić? Udało się zabić tego Bulla. Pięknie, mamy Bulla pokonanego, ale kurde, z krzaków wyskoczył Colt. No i jak widzicie, nie żyje. Mapa bardzo, bardzo trudna na Brocka, bo zwróćcie uwagę, co tutaj na środku się dzieje, więc przetestujmy go ja w jakimś innym trybie. Wydaje mi się, że napad będzie odpowiedni dla tej postaci. Tutaj będziemy mogli, słuchajcie, zadawać obrażenia e, temu sejfowi właśnie przy pomocy e, tej, te, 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 tego płonącego okręgu e, po oddaniu przez nas strzału. Zobaczymy, jak to zaraz się potoczy. Dobra, pięknie, możemy tam ultem już wlecieć w ich sejfik. No i powiem wam szczerze, że to chyba będzie szybka rozgrywka. Zwróćcie uwagę, że e, dzięki temu Star Powerowi zadaje więcej obrażeń, szybciej będziemy mogli e, ten ich sejfik tutaj zniszczyć i wiele wskazuje na to, że chyba damy radę szybko z nimi wygrać. Kurde, teraz niestety zostałem pokonany. Mamy dziewięćdziesiąt procent do czterdziestu dziewięciu, także wygrywamy z nimi dość znacząco. Zobaczymy na jak długo. Tam widzę, że Penny już będzie chciała stawiać swoją, no właśnie, swoją wieżyczkę i jej się to niestety udało, także możemy spróbować tę wieżyczkę szybko pokonać. Tam Bull się będzie na mnie czaił. Tak, on się raczej chce na mnie tutaj przyczaić, ale nie, nie wiem, czy coś mu to da. Dobra, tutaj Penny atakuje nas w linii, okej. Cyk, pięknie, mój ulcik doleciał, bardzo, bardzo ładnie, dobra, czy uda się teraz jeszcze coś z tego wyciułać? Niestety nie, czterdzieści pięć do dwudziestu dwóch. Musimy się w takim razie mocno, mocno pilnować, zobaczymy, jak to się zakończy. Dobra, tutaj Penny, a nie trafiłem. Jeszcze sporo obrażeń nam zadaje. Kurde, dlaczego ja... O nie, przeleciało przez nią, dobra, udało się. Mamy, słuchajcie, trzydzieści, dwadzieścia jeden procent, o nie! Tam jest Dynamike, który nas atakuje, mamy również z drugiej strony, pięknie, wieżyczkę Penny i jak to się zaraz zakończy? Zobaczymy, słuchajcie, jak się zaraz zakończy. Dobra, udało się pokonać jeszcze tego e, Dynamike'a, mamy cztery procent i niestety chyba, słuchajcie, przegramy. Ja szybko jeszcze lecę, atakuję, zobaczymy, kurde, za szybko użyłem, ale kto wie, może się uda, może oni dadzą radę dobić. Błagam, dobijcie to. Bu, dawaj! Nie, Bu zginął, słuchajcie, trzy procent, cztery do trzech mamy. O nie, to się zakończy, słuchajcie, porażką. Tak to musiało być. Mimo tego, że miałem Star Powera na bloku, to jak widzicie, nie udało się wygrać. No to skoro nie starcie, skoro nie napad, to może przynajmniej zbiory klejnotów. Zobaczymy, jak tutaj będzie mi tym blokiem szło. Szkoda, słuchajcie, bo w poprzednim meczu byliśmy bardzo, bardzo blisko. E, tutaj właśnie też fajnie ten Star Power będzie na zbiorach klejnotów działał, bo będzie podpalał ten środek i przeciwnicy będą bali się w niego wchodzić. Taką mam, słuchajcie, przynajmniej nadzieję. Dobra, użyłem teraz ulta, troszkę ich tam poobijałem, całkiem nieźle, ale Nie wiem, na ile nam to tutaj pomoże. Tam Dynamike. Okej, jeszcze leci, kurde, potraktował mnie ultem. No nie wygląda to najlepiej, moi drodzy. Mamy póki co dwa klejnoty, oni mają siedem, ale tutaj mamy pięknie Dynamike'a, który leży, ekstra. Dynamike pokonany, tam Pam również leży, superancko. Teraz jeszcze tylko tego Mortisa by się przydało tutaj pokonać, ale ten Colt tam niepotrzebnie chyba aż tak bardzo się pcha. Dobra, tam mamy Dynamike'a, Dyna dostał, elegancko. Czy Dyna dostanie drugi raz? Dyna prawie dostał drugi raz, kurde, w ostatniej chwili zrobił jeszcze unik. Okej, tutaj mamy Mortiska, który pięknie zginął i teraz, moi drodzy, powinniśmy mieć odliczanie. Dokładnie, mamy, jak widzicie, odliczanie, także pakujemy walizę, uciekamy jak najszybciej stąd, zobaczymy, czy nam się uda. No fajnie by było, gdybyśmy w końcu to wygrali. Ja nie mogę tego Dynamike'a niestety ustrzelić, tam prawie dosięgnąłem, ale no troszeczkę jeszcze zabrakło. Okej, tutaj Mortis do mnie leci, nie, on nie leci do mnie, możemy sobie jeszcze na nim ulta zużyć, bo i tak ten ult już by nam się nie przydał, jak widzicie, czternaście do jednego. Czyli w końcu wygrana. A skoro wygrana, to już na spokojnie mogę, moi drodzy, zakończyć ten odcinek. Jeśli dzisiejszy film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, bo no w kolejnych odcinkach będziemy dalej polowali na nowych zadymiarzy oraz na nowe Star Powery, no których, jak widzicie, już mogę zebrać całkiem, całkiem sporo. W kolejnych odcinkach, mam nadzieję, uda się coś ciekawego odblokować. Ja póki co dziękuję wam za uwagę. Przypominam, że w opisie macie link do em, strony z wydarzeniami nad morzem. Jeśli wybieracie się nad morze, to zerknijcie koniecznie, bo będzie okazja, żeby się spotkać. Wszelkie szczegóły są w opisie, a ja wam dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.